Yy, dzisiaj mamy dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego, Międzynarodowy Trybunał Stanu dla reprezentantów firmy Piotr Zawada, Krzysztof Krzesaj, Grzegorz Czerniewicz, Rafał Cichański, Karol Piasecki, Aleksander Kasior za kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą o charakterze zbrojnym i terrorystycznym, handel dziećmi i niewolnikami, eksperymentyczne i wojenne na ziemiach lechickich z głową organizacji Andrzejem Duda, Karol Nawrocki wraz z brakiem indywidualnych, prawomocnych legitymacji urzędnika publicznego, suwerennego państwa, pracujących jako zarejestrowane firmy z imienia i nazwiska numeru N I P, korzystające z prywatnych środków odszkodowań i reparacji, konstytucyjny zamach stanu, bezpośredni, zdrada stanu, z pełną indywidualną odpowiedzialnością, połączonych umowami handlowymi U C C z korporacją U S A Poland Republic of od dwa tysiące trzynastego roku i wszystko z międzynarodowej taryfy odszkodowań i załącznika A powiadomień grzecznościowych jako odszkodowania i reparacje od wyżej wymienionych reprezentantów firm z imienia i nazwiska numeru N I P. Trafi bezpośrednio na konto Funduszu Terra O P P T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć, tak jak wszystko z magazynów firm, Urząd Skarbu, Urząd Celny na terenie ziemi lechickiej, przejętego i zabezpieczonego majątku stałego i ruchomego wszystkich podległych firm i spółek okupanta, bankruta ziemi naszej, korporacji U S A Poland Republic of, Rzeczpospolita Polska. Wszystko z dowodami w prawdzie absolutnej zawarte na dyskach Google Drive poniżej. Postanowienie Trybunału Ziemian dla wszystkich reprezentantów firm, korporacji z imienia i nazwiska numeru P E S E L N I P, takich jak komendanci, wójtowie, radni, sołtysi, prezesi, szefowie z wyżej wymienionych gmin na ziemiach lechickich. Natychmiastowy nakaz aresztowania i doprowadzenia do pełnej dyspozycji Trybunału Rodowego yy, pierwszej regentki i komandorki ziemi lechickiej w budynku Funduszu Terra O P P T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć Sądu Apelacyjnego w Białymstoku. Przejęcie pełne mienia przez Fundusz Terra O P P T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć stałego i ruchomego, weksli handlowych, obligacji skarbowych, kont B I S, kont binarnych i wszystkich wyżej wymienionych przedstawicieli firm z imienia i nazwiska numeru P E S E L dla projektu Terra An wprost proporcjonalnie do każdej gminy z wdzięcznością Naczelny Trybunału O P P T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć, Jam jest Przemysław Jan Paweł Piotr. Postanowienie Trybunału Ziemian O P P T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć. jeden. Poinformować wszystkich rdzennych rodowitych Polaków z powyższej firmy o odszkodowaniach i reparacjach przyznanych indywidualnie od całego systemu niewolnictwa na ojcowiźnie. dwa. Wszystko przedpłacone dla każdej gminy z weksla handlowego Funduszu Terra O P P T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć dla, prze-, yy, dla używających przepustki uniwersalnej, zaczynając od gminy Sieroszewice, Przygodzice, Borowniki, Bor-, Bobrowniki, Grabów nad Prosną, Mikstat, Krzeszowice, Rzepin, Trzebinia, Chrzanów, Alwernia, Mikstat, Antonin i tak dalej i tym podobne. trzy. Poinformować wszystkich rdzennych, rodowitych pracowników o przejęciu przez nich pełnego zarządzania powyższą firmą zgodnie z ich wolą i słowem, z pełną indywidualną odpowiedzialnością za produkcję najwyższej jakości produktów dla życia dzieci na ziemi lechickiej. Z wdzięcznością i w pokorze serca zarządca Funduszu Terra O P P T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć, rdzenny rodowity Przemysław Pojawa.
I tu mamy ciąg dalszy. Postanowienie Trybunału, Trybunału Ziemian. Niezwłoczne dostarczenie powyższej przesyłki pocztowej dla projektu Łzy Feniksa, konopi zdrowotnej, produktów regionalnych Tajlandii. Wszystkie dokumenty prawomocne wraz z umowami handlowymi dosta- dostępne na dyskach Google Drive poniżej. Z wdzięcznością Jam jest Jan Paweł Piotr. Eee, tu będzie doskonale. W związku z zawiadomieniem o wstrzymaniu przesyłki przez, domniemaną, przez domniemane opłaty skarbowo-celne informuję jako zarządca Funduszu Fundacji Terra An O P P T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć jeden Inhaler, konopia zdrowotna z plus dwadzieścia procent T H C jako darowizna projektu produktów regionalnych Tajlandii dla projektu Łzy Feniksa Funduszu Terra An O P P T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć. Dar rdzennych, rodowitych, żywych istot. dwa. Wszystko przedpłacone z weksla handlowego Funduszu Terra An O P P T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć i zgodnie z prawem i umowami handlowymi zawartymi przez Fundusz Terra An O P P T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć z firmami Poczta Polska, Korporacja Poland Republik of Rzeczpospolita Polska wraz z wszystkimi organami korporacyjnymi takimi jak firma Straż Graniczna, firma Straż Celna, firma Straż Pocztowa. Postanowienie Trybunału Ziemian O P P T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć w związku z brakiem jurysdykcji każdego reprezentanta firmy z imienia i nazwiska numeru N I P PESEL na ziemiach lechickich od daty siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego każde e, przetrzymywanie, sprawdzanie, opiniowanie, zatrzymanie, karanie, naliczanie opłat, mandaty, nakazywanie, postanowienia, przepisywanie, przypisywanie i rozliczenia w jakiejkolwiek formie z indywidualną odpowiedzialnością i bezpośrednim zamachem stanu jakiegokolwiek przypadku sprawy kierowanej w stronę i do każdego indywidualnego ogłoszonego rdzennego rodowitego Polaka, Słowianina, Lacha, do każdej żywej istoty ziemi naszej, zarejestrowanego przez Fundusz Terra An O P P T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć, wiąże się z niezwłocznym nakazem aresztowania i doprowadzenia do pełnej dyspozycji pierwszej regentki i komandorki ziemi lechickiej Iwony Zakrzewskiej w budynku Funduszu Terra An, lokalizacji Sądu Apelacyjnego w Białymstoku i wszystko zgodnie z postanowieniami i nakazami Międzynarodowego Trybunału Ziemian, dostępnego w dokumentach poniżej na dyskach Google Drive. Z wdzięcznością i pokorze serca Naczelny Trybunału Jam jest Przemysław Jan Paweł Piotr. Suma odszkodowań od wszystkich wyżej wymienionych zdrajców życia i stanu na ziemi lechickiej sto dwadzieścia trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy, trzy, jeden, trzy, dwa, trzy, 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 cztery. sto dwadzieścia trzy i trzydzieści cztery zera złotych przesłana w trybie natychmiastowym z indywidualnych odszkodowań i reparacji do siódmego pokolenia w linii prostej na konto Funduszu Terra O P P T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć z wdzięcznością rdzenny, rodowity Jam jest Przemysław. I tu jeszcze z funduszu. Brak jurysdykcji wszystkich domniemanych urzędników publicznych. Brak suwerennej legitymacji urzędnika publicznego suwerennego państwa polskiego. Na każd-, na, nad każdym rdzennym rodowitym ogłoszonym w Trybunale Ziemian i Funduszu Terra An O P P T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć rdzennym rodowitym żywym istotom ziemi naszej. I każde wstrzymanie i próba wyłudzenia jakiejkolwiek formy haraczu urzędowego w postaci opłat, mandatów, cła, kar, postanowień, przymusu, domniemania, terroru psychicznego i fizycznego, eksperymentów medycznych, eksperymentów wojennych i tak dalej i tym podobne i jakichkolwiek prób łamania prawa człowieka zgodnie z międzynarodową taryfą odszkodowań są w trybie natychmiastowym traktowane jako bezpośredni zamach stanu, zdradę stanu i życia z indywidualną odpowiedzialnością wszystkich reprezentantów firm z imienia i nazwiska, numeru PESEL N I P, tak zwanych fikcji prawnych z aktu urodzenia zarejestrowanych w gubernatorstwie państwa Watykan z natychmiastowym nakazem aresztowania i doprowadzenia do pełnej dyspozycji Trybunału Rodowego pierwszej regentki ziemi lechickiej Iwony Zakrzewskiej w budynku Funduszu Terra An O P P T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć lokalizacji Sądu Apelacyjnego w Białymstoku. W życie wszystko co powyżej dwudziestego pierwszego, dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego i wszystkie sprawy od daty pierwszego września dwa tysiące trzynastego. Dokładnie od pierwszego września dwa tysiące trzynastego, tak, do tu i teraz. List apostolski motu proprio z jedenastego lipca dwa tysiące trzynastego roku. No, z wdzięcznością, jak zawsze i w pokorze serca, Jam jest Przemysław. Yy, krótko i na temat, no, żaden urzędnik, tak domniemany urzędnik, bo tu nie ma urzędników, są domniemani urzędnik, nie ma prawa pełnić żadnych funkcji publicznych na ziemiach lechickich, gdyż reprezentuje firmę, jest powiązany umowami handlowymi U C C i łamie konstytucję, tak? Więc my jako rdzenni ogłoszeni jesteśmy ponad te wszystkie jurysdykcje, informujemy was jedynie, że odpowiadacie bezpośrednio, a teraz to już jest zamach stanu, czyli każdy jakikolwiek atak, cokolwiek skierowane w stronę Trybunału, funduszu, czyli każdego rdzennego ogłoszonego kobiety, mężczyzny, dziecka, jest bezpośrednim zamachem stanu i wszystko zgodnie z postanowieniami i nakazami Trybunału Ziemian. Z wdzięcznością, Jam jest Przemysław.